Elo, tutaj F NAF trójkę, trzeba coś, te, coś, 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 trzeba coś jeszcze w pograć. Nie w tylko te, nie tylko w W C, ale też w FNAFa trójkę. Cel mój jest taki. Po prostu ja tak, ja doszłem do czwartej A M, robiąc, że trzymam go na tej kamerze. Tylko na tej. Wiem, on wtedy pójdzie tym ventem, że trzymam go. Ładuję. Kamera, system. To jest najprostszy pomysł. Chodź tu. Nie mogę. Wal się, Freddy. No ty balon. Yy, coś mi nie wyszło. Ty się wal, Freddy. Ja ci na siebie, ja na ciebie się nie spojrzę. Kto tam trąbi? Słyszycie to? Nikt nie trąbi, to co mi się wyda. Nie no, widzieliście pewnie, jak ktoś trąbił. Chodź tutaj. Ktoś trąbił. Słychać było. Słuchać. Czekajcie, muszę iść do toalety.
A i się sama się zamknęła w klatce. Niech oni się sami w klatce zamkną, a on niech lata i robi, co mu się żywnie podoba.
Dobra. Dobra, muszę się kurde zrobić. Nie, to nie będzie głośno, że na przykład to tak nie będzie, to nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest Springtrap. Kurde, tego głośno. Teraz z buzią muszę to grać. Kurde, usikałem się trochę. Usikałem się trochę, bo patrzyłem na telefon. I po co ja to mówiłem w ogóle? Dobra, szybko. No już, już przegrałem. Będzie tu widać. O, przebiegł tam. No, zabił mnie już. Tam wiem, że stoisz. Kolejny odcinek wylatuje o osiemnastej. Dobra, zabili mnie już. Kolejny odcinek pojawia się o osiemnastej. Na